Cześć, nazywam się Kaja Abdank i mamy sierpień 2024 roku, a ja chciałam podzielić się z Wami, czym jest podcast Nieporadni. Wiem, że jest króciutki odcinek i dlaczego nieporadni, ale w zależności od tego, czy ten odcinek jakby trafisz na niego na początku, czy po wysłuchaniu innych odcinków, będzie albo takim intro, albo podsumowaniem. Zaczynając od początku, Nieporadni mieli być książką, ale nie radzę sobie najlepiej z takimi żmudnymi formami twórczymi. To znaczy lubię pisać, ale raczej krótsze rzeczy, więc najpierw powstał blog, jest zresztą dalej, Nieporadni na WordPress, a później uznałam, że przejdę do mojej ulubionej formy, czyli do rozmowy, w cudzysłowie mówienia, ale chodzi o to, że w oparciu o rozmowy z ludźmi, którym gdzieś radziłam, gadałam z nimi o pracy, pomagałam im podejmować jakieś decyzje, zastanawialiśmy się wspólnie nad ich karierą albo ich edukowałam dzięki tam jakimś moim doświadczeniom, wiedziałam, że to im pomaga, to pomyślałam, że jednak nagrana forma będzie taka najbardziej przystępna i ma szansę, mam nadzieję, dotrzeć do większej liczby osób naraz i szybciej niż czy książka, którą wiadomo, jakby czy self-publishing, czy wydawnictwa, to nie jest tak, że tutaj <laughs> czytelnicy stoją w kolejce po wszystkie nowe rzeczy, które się pojawiają na rynku, więc to by wymagało bardzo dużo przygotowań i może jeszcze kiedyś do tego wrócę pomysłu, ale na razie wybrałam to takie bardziej w moim odczuciu instant rozwiązanie. Także bardzo Wam dziękuję, że jesteście i że mam jednak te jakieś odtworzenia, dzięki którym czuję, że to ma sens. Także teraz przechodząc do tego, jak sobie w ogóle radziłam z tym podcastem i właśnie do tego, jak się za to zabrałam, to z opcji wrzucania na swoje Insta i promowania wśród znajomych, gdzie jakby było to bardzo nieporadne i głupie, bo doszłam do lekcji, która jest oczywista i gdybym radziła komuś innemu, to przecież bym to od razu powiedziała, że no, ludzie w moim wieku z doświadczeniami podobnymi do moich, w sensie tyle lat doświadczeń lub zmiana zawodu kilka razy lub przynajmniej raz, lub po prostu trwający w danym zawodzie przez parę lat, no oni nie potrzebują tych rad. To są rady dla ludzi wchodzących na rynek pracy i zresztą takim osobom najlepiej mi się radzi, najlepiej mi się z nimi rozmawia i od nich miałam te sygnały, że tak, tak, pisz tą książkę, o zajebiście, tak, tak, tak. I dla nich chciałam to robić i oczywiście znam takie osoby też i one oczywiście były wśród moich obserwujących gdzieś, czy na Insta, czy na LinkedInie, czy na Facebooku, czy gdzieś tam. Ale no to nie, jakby nie jest 100%. Większość to byli ludzie jednak, którzy są na takim poziomie zawodowo, co ja, więc nie są odbiorcami. Więc wrzucanie tych treści i promowanie tego w miejscu, gdzie 90, może nawet 95, a może nawet 99% odbiorców to nie są moi odbiorcy, było nieporadne i było głupie po prostu. Więc powoli zaczęłam szukać, jak mogę wychodzić poza tą moją bańkę, która Absolutnie kocham wszystkich moich znajomych, którzy mi dali feedback i posłuchali i bardzo Wam dziękuję. Szczególnie najbliższe mi osoby, które chyba przekatowały każdy odcinek, więc bardzo jestem wdzięczna. Natomiast wiem, że Wy już wiecie i macie swoje lekcje odrobione, także zaczęłam szukać, gdzie można iść dalej z tym i od zabawy na TikToku i dzielenia się gdzieś pojedynczymi momentami i info na LinkedInie przyszłam do to wiecie, to jakby wymagało ode mnie odwagi, bo gdzieś tak trochę to robiłam i póki tego nie wrzucałam szerzej, to czułam, że to jest takie moje dalej i że to nie jest może na poważnie i że wysyłam to tylko osobom, którym wiem, że to może się przydać, ale to tak trochę za wolno. I tak, więc przeszłam do dzielenia się z siecią LinkedIn trochę odważniej i też jeszcze na mojego Instagrama, jak to wrzucam, to też z takimi postami, historiami, których gdzieś nawet moi znajomi może nie słyszeli nawet niektórzy. Więc tak się staram tym się dzielić. Z takimi prawdziwymi historiami. Oczywiście to jest jakby idąc za radą, którą bym dała komuś innemu, czyli użyj storytellingu, użyj prawdziwych historii, opowiedz coś o sobie, podziel się czymś i rzeczywiście próbując to robić i robiąc to właściwie, widziałam pewne rezultaty, natomiast gdzieś takie rezultaty najbardziej widoczne to było od opcji, że właśnie w ogóle nie wchodziłam, nie miałam TikToka i dalej nie przeglądam TikToka, szczerze mówiąc. Jak ktoś mi wysyła, to zaglądam, ale nie przepadam na godziny długie, tylko raczej staram się odkładać telefon i gdzieś już nie zapełniać sobie mózgu treściami. Także zaczęłam wrzucać na TikToka i od bycia bardzo nieporadną w TikToku, bo po prostu z poziomu zakładania konta i wrzucania jakichś rzeczy, które miały jakieś 300, 900 wyświetleń i miałam takie Boże, ale super. Udało mi się przejść przez parę tygodni takiego bardziej regularnego publikowania, ale dalej po mojemu, to nie był jakiś harmonogram, tylko tak jak czułam albo miałam jakiś pomysł. Dlatego też staram się nie przyglądać rzeczy, żeby nie być wtórną i nie kopiować czegoś, co gdzieś widziałam. Tylko jak coś mi się skojarzy albo w rozmowie z kimś mi wyjdzie coś, co mnie bawi, to wykorzystuję. Przeszłam właśnie do... To nie są jakieś gigantyczne liczby, bo obserwuję raptem kilka kont i one mają w ogóle zasięgi dużo większe. Mówimy tutaj o osobach, które mają naście lat i to jest w ogóle niesamowite i to jest mega. Więc te moje wyniki nie są jakieś powalające, ale dla mnie gdzieś tam cel, jak miałam 4,5 tysiąca polubień i postanowiłam w ciągu tygodnia wrzucić kilka rolek i dojść do 5 tysięcy polubień i mi się to udało. To było takie, dobra, może nie wiem, czy kumam algorytmy, ale że okej, jakby ogarniam minimalnie. I też rolka, która miała ponad 100 tysięcy odtworzeń. Okazało się, że jakby ziomeczek tańczący, który mi się spodobał, był w trendzie, o czym nie wiedziałam. Oczywiście aplikacja podpowiada jakieś tam promowane i lajkowane layouty, ale nie kumałam, że to jest jakiś wiralowy ziomek, więc trochę czułam jak takie, wiecie, jakby to było moje odkrycie i potem dopiero zobaczyłam, że jest z nim pełno rolek i też to dzięki temu algorytm złapał, więc tak jakby nie powiem, że sobie już radzę na TikToku, ale no nie powiem też, że jestem całkowicie nieporadna i że dalej go nie kumam i nie wiem, o co tam chodzi, bo jakieś tam rzeczy mi się udało osiągnąć i cele, które sobie zakładałam po drodze, realizować, więc jaram się i gdzieś ta nieporadność, którą liczyłam, że tu będę pomagała Wam pokonywać, sama też po drodze pokonałam. Miałam w międzyczasie też kilkanaście list z pomysłami na odcinki, ponieważ zapominałam, że gdzieś już zrobiłam listę, albo nie mogłam jej znaleźć i miałam takie, ona była dobra, spróbuję ją odtworzyć, a tam później jak ją znajdowałam, okazywało się, że te pomysły gdzieś tam narastały, część się pokrywała, ale pojawiały się nowe. I mega się cieszę, że tak naprawdę te 10 odcinków, które powstało z tego wszystkiego, wynika bezpośrednio z tych list, gdzieś tam jest taką syntezą tych list. Miałam też kilkadziesiąt pomysłów na gości, z czego kilku już przyjęło zaproszenie. W ogóle przyjęło ich wstecznie już te zaproszenia przyjęli, jak jeszcze nie byłam pewna, czy będą goście, ale jak już poczułam, że tak, będą goście, to mega się cieszę, że osoby, do których najpierw wystartowałam, przyjęły to zaproszenie na świeżo, już z takim konkretnym, wiecie, nie takim gadaniem, hej, chciałabyś kiedyś, a kiedyś jasne, tylko z takim, hej, czy zrobimy to? Dobra, róbmy. I już jakby powoli jest jakby dogrywana data, miejsce, wszystko. Pierwsza rozmowa jest zresztą już nagrana.
Także została tylko, albo w moim wypadku aż edycja i zmontowanie tego w całość i wrzucenie. Także trochę nie mogę się doczekać, trochę nie mogę się za to zabrać, ale termin, który sobie zaplanowałam wrześniowy, nie jest jeszcze zagrożony, także na spokojnie. No i tak, więc będzie drugi sezon, będą goście. To jest podsumowanie pierwszego sezonu. I teraz taka ostatnia, ostatnia rzecz już z tego podsumowania, która w ogóle mnie mega raduje, czyli liczby, statystyki. I tutaj jeszcze dodam taką anegdotkę, że ja zawsze jak kibicuję innym, to im mówię, no zobacz tutaj jakiś drobny sukces, wow, super, mega, w ogóle mogło być nic, a masz tam, nie wiem, 10 wyświetleń, a masz ileś odsłuchań, no i w ogóle super. Ale oczywiście dla siebie jestem bardziej krytyczna i dopiero, nie pamiętam, czy to chodziło o tworzenie, czy o wyświetlenie czegoś na TikToku, chyba wyświetlenie czegoś na TikToku, że tutaj Szymon, pozdrawiam, mi przypomniał o tym, że mówi, no ale zobacz, wyobraź sobie te 300 osób, co to wyświetliły. Dobra, tam niektórzy może wyświetlają po kilka razy, bo jak coś trwa krótko, no to tam się, wiecie, zapętli, ale no nadal, że jakby wyobraź sobie te osoby, to nie jest mało 300 czy 900 osób. No teraz te 100 tysięcy to już w ogóle sobie nie umiem ich wyobrazić, ale wtedy jak sobie wyobraziłam, to mi to pomogło. Rzeczywiście to jest dużo. No i tak na sam koniec tego podsumowania chciałam powiedzieć, że trochę policzyłam. Wyszło mi, że opublikowałam z 10 odcinków, które łącznie trwały 183 minuty, czyli to są 3 godziny do słuchania mnie.
I teraz podsumowując, ile czego, ile razy odsłuchaliście, to jest to ponad 3000 minut odsłuchu i po przeliczeniu to jest 58 godzin. Tak. I ta cisza była zamierzona, bo ja jestem w szoku. W sensie to jest ekstra. I bardzo Wam za to dziękuję. I zdarza mi się nagrywać różne fragmenty po kilka razy, ale tą ciszę i to zostawiam, bo tak, bo to jest pierwszy raz, jak przeczytałam to na żywo, bo policzyłam w Excelu i wiecie, Excel, bardzo lubię Excela, więc wyglądało to fajnie, ale tak, jak to usłyszałam sama, to mam takie, że naprawdę jestem wdzięczna na maksa. I mam nadzieję, że tych godzin będzie jeszcze więcej w przyszłości i no oczywiście, że będą rosły z każdym nawet jednym odtworzeniem, ale no wiecie, o co mi chodzi, że będę czuła, że to jest coraz bardziej rośnie w siłę i mam nadzieję, że też odcinki z gośćmi Wam się spodobają, na które Was już dzisiaj zapraszam. No i tak, i aż zwolniłam z mówieniem, bo się prawie że wzruszyłam tym. Tak. Dzięki. W ogóle jeszcze tylko dodam, że dla mnie podcasty są taką formą trochę zdalnej przyjaźni, więc pozwalam sobie bardzo tu rozmawiać swobodnie i rozmawiać tak, jakbym rozmawiała z przyjaciółmi, z przyjacielem, z grupą znajomych, bliskich mi. Więc tak, mam nadzieję, że ci, którzy mnie słuchają, to im odpowiada ta forma, a jeżeli komuś to nie odpowiada, to no, nie będę przepraszać za bycie sobą, ale to mogę powiedzieć tylko, że no przykro mi, że nie spełniam jakichś tam oczekiwań i mam nadzieję, że znajdziecie inne podcasty, które je spełniają i zachęcam Cię do szukania ich, żeby po prostu tutaj nie marnować czasu. A za ten czas, który ci, którym się to podoba, poświęcili mi, bardzo, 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 bardzo dziękuję. I do usłyszenia we wrześniu. Dzięki.
Zaczynając od początku, Nieporadni mieli być książką, ale nie radzę sobie najlepiej z takimi żmudnymi formami twórczymi. To znaczy lubię pisać, ale raczej krótsze rzeczy, więc najpierw powstał blog, jest zresztą dalej, Nieporadni na WordPress, a później uznałam, że przejdę do mojej ulubionej formy, czyli do rozmowy, w cudzysłowie mówienia, ale chodzi o to, że w oparciu o rozmowy z ludźmi, którym gdzieś radziłam, gadałam z nimi o pracy, pomagałam im podejmować jakieś decyzje, zastanawialiśmy się wspólnie nad ich karierą albo ich edukowałam dzięki tam jakimś moim doświadczeniom, wiedziałam, że to im pomaga, to pomyślałam, że jednak nagrana forma będzie taka najbardziej przystępna i ma szansę, mam nadzieję, dotrzeć do większej liczby osób naraz i szybciej niż czy książka, którą wiadomo, jakby czy self-publishing, czy wydawnictwa, no nie jest tak, że tutaj <laughs> czytelnicy stoją w kolejce po wszystkie nowe rzeczy, które się pojawiają na rynku, więc to by wymagało bardzo dużo przygotowań.
I może jeszcze kiedyś do tego wrócę pomysłu, ale na razie wybrałam to takie bardziej w moim odczuciu instant rozwiązanie. Także bardzo Wam dziękuję, że jesteście i że mam jednak te jakieś odtworzenia, dzięki którym czuję, że to ma sens. Także teraz przechodząc do tego, jak sobie w ogóle radziłam z tym podcastem i właśnie do tego, jak się za to zabrałam, to z opcji wrzucania na swoje Insta i promowania wśród znajomych, gdzie jakby było to bardzo nieporadne i głupie, bo doszłam do lekcji, która jest oczywista i gdybym radziła komuś innemu, to przecież bym to od razu powiedziała, że no, ludzie w moim wieku z doświadczeniami podobnymi do moich, w sensie tyle lat doświadczeń lub zmiana zawodu kilka razy lub przynajmniej raz, lub po prostu trwający w danym zawodzie przez parę lat, no oni nie potrzebują tych rad. To są rady dla ludzi wchodzących na rynek pracy i zresztą takim osobom najlepiej mi się radzi, najlepiej mi się z nimi rozmawia i od nich miałam te sygnały, że tak, tak, pisz tą książkę, o zajebiście, tak, tak, tak. I dla nich chciałam to robić i oczywiście znam takie osoby też i one oczywiście były wśród moich obserwujących gdzieś, czy na Insta, czy na LinkedInie, czy na Facebooku, czy gdzieś tam. Ale no to nie, jakby nie jest 100%. Większość to byli ludzie jednak, którzy są na takim poziomie zawodowo, co ja, więc nie są odbiorcami. Więc wrzucanie tych treści i promowanie tego w miejscu, gdzie 90, może nawet 95, a może nawet 99% odbiorców to nie są moi odbiorcy, było nieporadne i było głupie po prostu. Więc powoli zaczęłam szukać, jak mogę wychodzić poza tą moją bańkę, która absolutnie kocham wszystkich moich znajomych, którzy mi dali feedback i posłuchali i bardzo Wam dziękuję. Szczególnie najbliższe mi osoby, które chyba przekatowały każdy odcinek, więc bardzo jestem wdzięczna. Natomiast wiem, że Wy już wiecie i macie swoje lekcje odrobione, także zaczęłam szukać, gdzie można iść dalej z tym i od zabawy na TikToku i dzielenia się gdzieś pojedynczymi momentami i info na LinkedInie przyszłam do to wiecie, to jakby wymagało ode mnie odwagi, bo gdzieś tak trochę to robiłam i póki tego nie wrzucałam szerzej, to czułam, że to jest takie moje dalej i że to nie jest może na poważnie i że wysyłam to tylko osobom, którym wiem, że to może się przydać, ale to tak trochę za wolno. I tak, więc przeszłam do dzielenia się z siecią LinkedIn trochę odważniej i też jeszcze na mojego Instagrama, jak to wrzucam, to też z takimi postami, historiami, których gdzieś nawet moi znajomi może nie słyszeli nawet niektórzy. Więc tak się staram to tym się dzielić. Z takimi prawdziwymi historiami. Oczywiście to jest jakby idąc za radą, którą bym dała komuś innemu, czyli użyj storytellingu, użyj prawdziwej historii, opowiedz coś o sobie, podziel się czymś i rzeczywiście próbując to robić i robiąc to właściwie, widziałam pewne rezultaty, natomiast gdzieś takie rezultaty najbardziej widoczne to było od opcji, że właśnie w ogóle nie wchodziłam, nie miałam TikToka i dalej nie przeglądam TikToka, szczerze mówiąc. Jak ktoś mi wysyła, to zaglądam, ale nie przepadam na godziny długie, tylko raczej staram się odkładać telefon i gdzieś już nie zapełniać sobie mózgu treściami.
Także zaczęłam wrzucać na TikToka i od bycia bardzo nieporadną w TikToku, bo po prostu no, z poziomu zakładania konta i wrzucania jakichś rzeczy, które miały jakieś 300, 900 wyświetleń i miałam takie, Boże, ale super. Udało mi się przejść przez parę tygodni takiego bardziej regularnego publikowania, ale dalej po mojemu, to nie był jakiś harmonogram, tylko tak jak czułam albo miałam jakiś pomysł. Dlatego też staram się nie przyglądać rzeczy, żeby nie być wtórną i nie kopiować czegoś, co gdzieś widziałam. Tylko jak coś mi się skojarzy albo w rozmowie z kimś mi wyjdzie coś, co mnie bawi, to to wykorzystuję. Przeszłam właśnie do... To nie są jakieś gigantyczne liczby, bo obserwuję raptem kilka kont i one mają w ogóle zasięgi dużo większe. Mówimy tutaj o osobach, które mają naście lat i to jest w ogóle niesamowite i to jest no mega. Więc tutaj moje wyniki nie są jakieś powalające, ale dla mnie gdzieś tam cel, jak miałam 4,5 tysiąca polubień i postanowiłam w ciągu tygodnia wrzucić kilka rolek i dojść do 5 tysięcy polubień i mi się to udało. To było takie, dobra, może nie wiem, czy kumam algorytmy, ale że okej, jakby ogarniam minimalnie. I też rolka, która miała ponad 100 tysięcy odtworzeń. Okazało się, że jakby ziomeczek tańczący, który mi się spodobał, był w trendzie, o czym nie wiedziałam. Oczywiście aplikacja podpowiada jakieś tam promowane i lajkowane layouty, ale nie kumałam, że to jest jakiś wiralowy ziomek, więc trochę czułam jak takie, wiecie, jakby to było moje odkrycie i potem dopiero zobaczyłam, że jest z nim pełno rolek i też to dzięki temu algorytm złapał, więc tak jakby nie powiem, że sobie już radzę na TikToku, ale no nie powiem też, że jestem całkowicie nieporadna i że dalej go nie kumam i nie wiem, o co tam chodzi, bo jakieś tam rzeczy mi się udało osiągnąć i cele, które sobie zakładałam po drodze, realizować, więc jaram się i gdzieś ta nieporadność, którą liczyłam, że tu będę pomagała wam pokonywać, sama też po drodze pokonałam. Miałam w międzyczasie też kilkanaście list z pomysłami na odcinki, ponieważ zapominałam, że gdzieś już zrobiłam listę, albo nie mogłam jej znaleźć i miałam takie, ona była dobra, spróbuję ją odtworzyć, a tam później jak ją znajdowałam, okazywało się, że te pomysły gdzieś tam narastały, część się pokrywała, ale pojawiały się nowe. I mega się cieszę, że tak naprawdę te 10 odcinków, które powstało z tego wszystkiego, wynika bezpośrednio z tych list, gdzieś tam jest taką syntezą tych list. Miałam też kilkadziesiąt pomysłów na gości, z czego kilku już przyjęło zaproszenie. W ogóle przyjęło ich wstecznie już te zaproszenia przyjęli, jak jeszcze nie byłam pewna, czy będą goście, ale jak już poczułam, że tak, będą goście, to mega się cieszę, że osoby, do których najpierw wystartowałam, przyjęły to zaproszenie na świeżo, już z takim konkretnym, wiecie, nie takim gadaniem, hej, chciałabyś kiedyś, a kiedyś jasne, tylko z takim, hej, czy zrobimy to? Dobra, róbmy. I już jakby powoli jest jakby dogrywana data, miejsce, wszystko. Pierwsza rozmowa jest zresztą już nagrana.
Także została tylko, albo w moim wypadku aż edycja i zmontowanie tego w całość i wrzucenie. Także trochę nie mogę się doczekać, trochę nie mogę się za to zabrać, ale termin, który sobie zaplanowałam wrześniowy, nie jest jeszcze zagrożony, także na spokojnie. No i tak, więc będzie drugi sezon, będą goście. To jest podsumowanie pierwszego sezonu. I teraz taka ostatnia, ostatnia rzecz już z tego podsumowania, która w ogóle mnie mega raduje, czyli liczby, statystyki. I tutaj jeszcze dodam taką anegdotkę, że ja zawsze jak kibicuję innym, to im mówię, no zobacz, tutaj jakiś drobny sukces, wow, super, mega, w ogóle mogło być nic, a masz tam, nie wiem, 10 wyświetleń, a masz ileś odsłuchań, no i w ogóle super. Ale oczywiście dla siebie jestem bardziej krytyczna i dopiero, nie pamiętam, czy to chodziło o tworzenie, czy o wyświetlenie czegoś na TikToku, chyba wyświetlenie czegoś na TikToku, że tutaj Szymon, pozdrawiam, mi przypomniał o tym, że mówi, no ale zobacz, wyobraź sobie te 300 osób, co to wyświetliły. Dobra, tam niektórzy może wyświetlają po kilka razy, bo jak coś trwa krótko, no to tam się, wiecie, zapętli, ale no nadal, że jakby wyobraź sobie te osoby, to nie jest mało 300 czy 900 osób. No teraz te 100 tysięcy to już w ogóle sobie nie umiem ich wyobrazić, ale wtedy jak sobie wyobraziłam, to mi to pomogło. Rzeczywiście to jest dużo. No i tak na sam koniec tego podsumowania chciałam powiedzieć, że trochę policzyłam. Wyszło mi, że opublikowałam z 10 odcinków, które łącznie trwały 183 minuty, czyli to są 3 godziny do słuchania mnie. I teraz podsumowując, ile czego, ile razy odsłuchaliście, to jest to ponad 3000 minut odsłuchu i po przeliczeniu to jest 58 godzin. Tak. I ta cisza była zamierzona, bo ja jestem w szoku. W sensie to jest ekstra. I bardzo Wam za to dziękuję. I zdarza mi się nagrywać różne fragmenty po kilka razy, ale tą ciszę i to zostawiam, bo tak, bo to jest pierwszy raz, jak przeczytałam to na żywo, bo policzyłam w Excelu i wiecie, Excel, bardzo lubię Excela, więc wyglądało to fajnie, ale tak, jak to usłyszałam sama, to mam takie, że naprawdę jestem wdzięczna na maksa. I mam nadzieję, że tych godzin będzie jeszcze więcej w przyszłości. I no oczywiście, że będą rosły z każdym nawet jednym odtworzeniem, ale no wiecie, o co mi chodzi, że będę czuła, że to jest coraz bardziej rośnie w siłę i mam nadzieję, że też odcinki z gośćmi Wam się spodobają, na które Was już dzisiaj zapraszam. No i tak, i aż zwolniłam z mówieniem, bo się prawie że wzruszyłam tym. Tak. Dzięki. W ogóle jeszcze tylko dodam, że dla mnie podcasty są taką formą trochę zdalnej przyjaźni, więc pozwalam sobie bardzo tu Rozmawiać swobodnie i rozmawiać tak, jakbym rozmawiała z przyjaciółmi, z przyjacielem, z grupą znajomych, bliskich mi. Więc tak, mam nadzieję, że ci, którzy mnie słuchają, to im odpowiada ta forma, a jeżeli komuś to nie odpowiada, to no, nie będę przepraszać za bycie sobą, ale to mogę powiedzieć tylko, że no przykro mi, że nie spełniam jakichś tam oczekiwań i mam nadzieję, że znajdziecie inne podcasty, które je spełniają i zachęcam Cię do szukania ich, żeby po prostu tutaj nie marnować czasu. A za ten czas, który ci, którym się to podoba, poświęcili mi, bardzo, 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 bardzo dziękuję. I do usłyszenia we wrześniu. Dzięki.